Nie wiem, jak esencję w sumie. Nie widziałem jeszcze. Na pewno Temple of Chaos może dać ci socket, ale Desecrate. Desecrate daje ci Chaos Resy. Na przykład na rękawicach zajebiste. Ty, jak coś, to jak będziecie mieli mapę Stronghold, to tam jest stary prizoniarz z balistami.
<laughs> Czyli kurwa bokiem.
<laughs> Nie, no zajebisty to jest boss. I zarąbisty boss.
Bokiem.
Kurde, easy. <clears throat> Tylko jest zbugowany i kurwa nie dropi itemów. Aha.
<laughs>
A nie dropnął, tylko słaby. Okej, dobra, już myślałem.
Jak rejwy.
KC i Sniper. Tutaj zerknij sobie, wykrzyknik build i masz tam timestamp w tym filmie i jak budować power charge. Ja zrobiłem właśnie specjalnie build pod to, omówiłem tam power charge, tamowanie bestii. Jak ktoś nie wie, jak tamować bestie, wszystko jest tam. Wykrzyknik build. Najnowszy film o moim buildzie i tam macie timestampy. Pokazuję obóz, jak to wygląda.
Już okej.
Siema człowiek. Jak chcesz, człowiek, mogę ci ten support dać. Jak dalej potrzebujesz. <gasps> O kurde. Mam Rondel of Fragility. Gruba sprawa. Cześć Freshy. Amulet. Człowiek? Dobra. 10 eksów, nie?
<laughs> Mogę ci dać 10 eksów, no to niezłe danie.
No, wiadomo, nie? 10 eksów i się luzujemy, człowiek. Ja idę po kawusie.
Ja pierdolę, jakie mapy, no błagam.
Licząc 10 tekstów.
Co to jest w ogóle?
Nie chcesz za 10 eksów? Ile dasz za ten? Ile człowiek dajesz za support? Twój bisowy.
Nie no, to już są dymy, nie? Generalnie.
<laughs> Jak podkreśla.
Że tak to wygląda.
Pan na
Dobra, dawaj ten.
O, nowa różdżka chyba mi poleciała.
Prekursor, tablet.
Musimy na nią zerknąć.
Boss. Zrobimy sobie tak.
<laughs> Dzięki.
Bossówkę.
Lubię szybkie odbijanie.
Czy chcemy Magic Monster, Gold, Expert.
Roma.
Map bosses. Oj, oj, oj.
Ale to i to mogę sprzedać. To jest gówno totalne.
To, ale to sobie możemy też zrobić, nie? Możemy zrobić tak. I teraz tak. Rytuał. Możemy też pierdolnąć jakiś bardzo duży rytuał. Na przykład tutaj, nie? I koło rytuału możemy też jebnąć.
On jest warty 4 eksy?
Kleić.
O.
To dawaj za 4 eksy, <clears throat> bo mi leży.
Może być, whatever, jakby to.
Ale jak pas, to pas.
I Irrigation.
Bo to jest support dropy na potęgę.
Irritated. Ira.
Pas. Dobrze, to nie.
Dobrze, zróbmy tak. O, zróbmy tak, nie? Jakby będziemy mieli 7 bossów.
Tutaj na sell.
No quantity jest git.
10
Esencję może być, jakby to i tak jest tylko chwilowo, nie?
10x. Sell.
No jest. I sobie przejdziemy tędy, tędy, tędy. I będziemy napierdalać.
Aha, człowiek, piszesz tak, obrażasz się. <laughs> Nie, nie chcę już nic, ta negocjacja mnie tak wymęczyła, że odpuszczam. Daję ci 4 eksy, nie, a potem człowiek, chyba że jeden chaos. Nie, teraz to mnie ta negocjacja wymęczyła, wiesz co, jestem przemęczony negocjacją, człowiek. Nie dam rady. Nie dam rady, naprawdę, wymęczyłeś mnie, nie, nie.
O kurwa.
Ach, idę po kawę, zaraz wracam.
GG.
<laughs> Lubię cię takiego.
Niedostępna.
Mhm. Nadim fajny chłopak w ogóle.
O, wymęczony, ale fajne.
No.
To ale które możemy?
A ty, Koliberek, to nie chciałbyś być taki jak Nadim?
What?
Dopiero dorośniesz.
Bardziej jak ty. Bardziej jak ty.
A nie zaliczyło mi tego?
Maciejku, wrócę za 15 minut i zrobimy tego.
Aha. Rzeczywiście mamy 2 punkty jeszcze.
Dobrze.
Tom tam, tego tam, tym, wiesz, tam, Taszora albo innego zwariowanego Chimera.
Mhm. No ale
No fajne.
Same fajne chłopaki tutaj są.
O. Ej, to jest fajne.
Też się fajne zdarzają. Rzadziej, ale się zdarzają.
Dobra, zagrajmy, nie? Zobaczymy. Pompa.
ręce.
Się dziwię, że Maciejku inteligencji z tych klęców.
Już się trochę lepiej czuję.
<laughs>
To jest środek chuj.
Siema pan Sunday, dzień dobry, witam serdecznie.
Ej, dobra, co ja potrzebuję?
Czy to jest jakiś chill ground? Czemu mamy jakiegoś slowa dostajemy?
Ej, ja nie mam na tym amulecie nic, kurwa, oprócz spirytu tak naprawdę. On jest do wiecie do czego.
Co tam pan Niedziela? No chyba tak nie do końca dzisiaj
Ja nie
Wiem.
pan trafił.
odpowiesz?
Nie, bo nie przeklinam przy ludzi.
Bo dzisiaj no to już poniedziałek, także myślę, że powinniśmy dopiero za tydzień
<laughs>
A tak mogę ładnie przynieść.
porozmawiać. Ha, ale dad joke, ja pierdolę. Haha. Nie no, dopiero wstałem.
No to dawaj, 50-50, no lecimy.
Musisz mi wybaczyć.
Zakłady robimy.
Nie, nie.
Co tam, co tam?
Odpuszczam.
Okej, ty, o, ale mnie tutaj zamknęło.
Mam 33 inteligencji, myślę, że i to mi nie pomoże, kurwa. Dobra, esencje. Amulet.
Okej.
Ale Abyss teraz jak zły wiedzie.
No to mogę na przykład.
O. O, o. Dobra.
Dobra, człowiek.
S.
Może być za 8 exp.
Ej, jakim cudem, kurde bele, ja nie mogę znaleźć
Albo 20 transmutów i 3 regale, 1 chaos.
bazy pod moją czapkę? O co tu chodzi? To ja właśnie ja tą czapkę.
Witam, <laughs> witam ciała.
<laughs> Ej, tak żyć tak jak ty, no to kurde, codziennie niedzielę mieć.
Siema. 100 euro, 1000 euro dostał. Comeback.
Wywalony stary na leżaczku z drineczkiem, grający w PoE jednocześnie drugą ręką na laptopie gdzieś pod palemką. Chłopie, no to całkiem zazdro, nie? Nie żeby coś.
Używasz Scion's Temper? Scion's Temper. Scion's Temper. To jest to, co... Nie, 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 to jest lasery.
No, a tak to sobie, słuchaj, zbieramy macy, zbieramy omeny, będziemy coś tam...
Chcesz za ten? Chcesz za 10 exp?
Prawda?
Człowiek? 10 transmutów, 2 regale i Alchemy Orb?
Będziemy crafcić.
Wchodzę w to.
Jakieś te...
Serio. Dawaj trade'a czapkę za to.
Jakieś bosiki sobie porobimy. No wczoraj już
Ale niestety 12 transmutów, 2 regale.
padł boss na najwyższym poziomie altarów, nie? Miss of the King na najwyższym poziomie. Wczoraj sobie na spokojnie padł. Także co, teraz dobrze będzie, jeżeli ja po prostu zacznę sobie wrzucać też inne mechaniki pod to, nie?
O, okej, dobra. Mergani. <laughs> Mergani.
Typu na przykład jak zacznę sobie wrzucać Delirium. O, Delirium byłoby dobre.
3 regale, Alchemy, 1
W ogóle, ale też ja źle robię, bo ja mogę wrzucić w ogóle Layer of Delirium na całą mapę. Jeżeli to zrobię, to automatycznie cała mapa może mi wydropić na przykład Simulacrum Splintery.
Science <clears throat> Zajebiście, Billy, ja to będę zmieniał potem na ten Omeny.
I to jest dobre, nie? I to jest mega dobre. Także
Omen of Light.
może tak zrobimy.
Za 10
Od następnej wieży, słuchaj. Dobrze by było, ej, to by było w ogóle totalnie OP w chuj, nie? Gdybyśmy znaleźli na przykład dwie wieże obok siebie, pozdro dla fanów Władcy Pierścieni.
Patrzcie na tego.
Jakbyśmy znaleźli obok siebie dwie wieże i wtedy byśmy wpierdolili 2 razy 3 tablety
Nie no, ale ten jest... Ja pierdolę.
i wrzucili sobie tak. Bossy, exp, breach,
Gadaj, że piszę na lokal. Na lokal piszę!
no i wszystkie inne mechaniki jakie są, nie?
Jezus, ja piszę na lokal, ja.
Bez, kurwa, ale ekspedycję też trzeba zrobić.
Dzięki. Już.
O, ekspedycję trzeba zrobić. Ajajaj. No cóż, no trzeba to trzeba, prawda? Tu nie ma w ogóle tego wyjątku. No chcemy wygrać ten challenge, to chcemy. Ale zanim to zrobimy, to najpierw sobie tak. Chwilę się rozbudzimy, bo wiecie, ja dopiero wstałem w ogóle, ledwo żyję i tak dalej. Ciężko jest. Już trzeci dzień ligi, no mocno, mocno uderza gdzieś tam w organizm.
Co ty gadasz, że bardzo przyda się właśnie.
Naprawdę nie mogę tego użyć, dzięki.
Czyli
No i co? I pójdziemy sobie na Ksefa T1.
4x i się rozwijamy, człowiek.
Zabijemy go sobie z zamkniętymi oczami. I jazda, nie? Jazda. Kurwa. Tylko trzeba będzie...
4x. Człowieku.
W sumie mamy gemy pod to.
Kurwa mać.
Raczej nie powinno tam być problemu, nie? Ja generalnie przewiduję.
Już mi stanął.
Mhm.
Dużo, tylko dawno.
Czyli robisz cosplay Belachosa, Gliber.
Wyjdzie stary.
Ej, wiecie, co mnie zastanawia?
No nie.
No bo jest ten quest u Nadina, że trzeba zabić właśnie z opaską na oczach jakiegoś tam bosika.
Musiałbym wkładać 20 postaci, żeby stanął.
Słuchajcie, zastanawia mnie, czy może ktoś mnie prowadzić w tym.
3000 damage'a więcej.
Na zasadzie, czy ja mogę mieć opaskę, a ktoś mówi na przykład mi na streamku lewo, prawo, góra, dół, wiesz, o co chodzi.
Jestem popierdolony. Trzymajcie mnie.
Dorzuć jakiegoś Greater Transmuta.
To by było totalnie OP.
3, jak 3x dwa regale, to jeszcze Transmute, jeden Greater i przysięgam ci, że już...
Jaki link pojebany. Mogę ci na nim wysłać, czy
I trzeba by
Nie,
powiesz, że chujowy?
było też...
mam bardzo ważny trade.
Aha, dobra.
Razor Fields może być.
Okej, okej.
Wyłączam streama, kończę grę, na razie.
I trzeba by było też może znaleźć jakiś sposób nakładania mojej dotki wokół siebie jakoś, nie?
Nie, co nie? Teraz zostało to czysta przyjemność.
Tak, żeby moje Dark Effigy zawsze go biło. O Boże, nie skończę tej mapy, ona jest zepsuta, ona jest zbugowana. No to